Gdy Pomorze nie pomoże, to Pomorze może może, a gdy morze nie pomoże, to pomoże Gdańsk.
Czesał czyżyk czarny koczek, czyszcząc w koczku każdy loczek. Po czym przykrył koczek toczkiem, lecz część loczków wyszła boczkiem.
Mała muszka spod łopuszki chciała mieć różowe nóżki. Różdżką nóżki czarowała, lecz wciąż nóżki czarne miała. Po cóż czary, moja muszko? Różże muszczkiem, a nie różdżką. Wyrzuć wreszcie różdżkę wróżki i unurzaj w różu nóżki.
Czesał czyżyk czarny koczek, czyszcząc w koczku każdy loczek, po czym przykrył koczek toczkiem, lecz część loczków wyszła boczkiem.
Czesał Czyżyk czarny koczek, czyszcząc w koczku każdy loczek, po czym przykrył koczek toczkiem, lecz część loczków wyszła boczkiem.
Hasał Huczek z tłuczkiem wnuczka i niechcący huknął żuczka, ale heca wnuczek mruknął i z hurkotem we się stuknął. Leży żuczek, leży, leży wnuczek, a pomiędzy nimi tłuczek. Stąd dla Huczka jest nauczka, aby nie, ha, nie hasać z tłuczkiem wnuczka.